Przez wieki ludzkość o tym marzyła. Ostateczna transformacja, zamiana nudnego, ciężkiego ołowiu w lśniące, cenne złoto. Głupie dążenie, mit, prawda. A co, jeśli powiem wam, że nie mieli całkowicie racji? Czym była ta starożytna misja i jak właściwie łączy się z najpotężniejszymi siłami we wszechświecie? Przygotujcie się, by odkryć prawdziwie złoty sekret. To jest QuestHut, rozjaśniający naukę wokół nas, nawet w najbardziej fantastycznych pomysłach. Przenieśmy się do epoki alchemii. Narodzona w starożytnym Egipcie, pielęgnowana przez islamski Złoty Wiek i kwitnąca w średniowiecznej Europie, alchemia była czymś więcej niż tylko poszukiwaniem złota. Była fascynującą mieszanką wczesnej chemii, filozofii, astrologii, a nawet wierzeń mistycznych. Ostatecznym celem alchemików był legendarny kamień filozoficzny. Nie chodziło tylko o transmutację metali nieszlachetnych w złoto. Wierzono również, że daje wieczne życie, leczy wszystkie choroby, a nawet doskonali ludzkiego ducha. Całkiem wszechstronny. Ich metody obejmowały skrupulatne eksperymenty, podgrzewanie substancji, ich rozpuszczanie, destylowanie cieczy i spalanie materiałów. Byli bystrymi obserwatorami, dokumentującymi zmiany, choć pod zasłoną symboliki i tajnego języka. W zasadzie prowadzili wczesne formy badań chemicznych. Ale tutaj ich wielka ambicja natrafiła na fundamentalną barierę. Alchemiki skupiali się na transformacjach chemicznych, które dotyczą tylko elektronów krążących wokół jądra atomu. Pomyślcie o spalaniu drewna, otrzymujecie popiół, ale nie zmieniliście podstawowych pierwiastków. Reakcje chemiczne zmieniają ułożenie atomów poprzez interakcję z ich elektronami, ale nie mogą zmienić jądra, a zatem nie mogą zmienić jednego pierwiastka w inny. To było kluczowe naukowe zrozumienie, którego im brakowało. Aby naprawdę zrozumieć, jak zmieniają się pierwiastki, musimy przyjrzeć się jeszcze bliżej sercu atomu. To, co naprawdę definiuje pierwiastek, to liczba dodatnio naładowanych cząstek w jego jądrze, protonów. Ta liczba to liczba atomowa i jest jak unikalny identyfikator dla każdego pierwiastka w układzie okresowym. Zatem, aby transmutować ołów w złoto lub jakikolwiek pierwiastek w inny, musicie zmienić liczbę protonów w jego jądrze. To jest proces jądrowy, działający z siłami znacznie silniejszymi niż te zaangażowane w reakcje chemiczne. Być może wiecie o izotopach, różnych wersjach tego samego pierwiastka z różną liczbą neutronów w ich jądrze. Mają one te same właściwości chemiczne, ale nieco inne masy.
Pierwsza wskazówka, że pierwiastki mogą spontanicznie się przekształcać, pochodziła z fenomenu rozpadu promieniotwórczego. Niestabilne jądra atomowe naturalnie emitują cząstki, efektywnie zmieniając swoją liczbę protonów i stając się innym pierwiastkiem. Pomyślcie o uranie stopniowo przekształcającym się w ołów na przestrzeni ogromnych okresów. Własna forma transmutacji natury. Przenieśmy się do dwudziestego wieku. Naukowcy, uzbrojeni w głębsze zrozumienie atomu, przeszli od obserwacji naturalnej transmutacji do aktywnego wymuszania zmian pierwiastków. To zapoczątkowało narodziny sztucznej transmutacji. Kołami napędowymi tej nowoczesnej alchemii są akceleratory cząstek. Te kolosalne maszyny wykorzystują potężne pola elektromagnetyczne do przyspieszania cząstek subatomowych, takich jak protony, neutrony, a nawet cięższe jony do niewiarygodnie wysokich prędkości, a następnie kierują je do zderzania z atomami docelowymi. Ogromna siła tych zderzeń może pokonać silne oddziaływania jądrowe i zmienić liczbę protonów w jądrze. Czy możemy zamienić ołów, pierwiastek z osiemdziesięcioma dwoma protonami, w złoto, pierwiastek z siedemdziesięcioma dziewięcioma protonami? Chociaż transmutacja jądrowa jest możliwa, energetycznie korzystniej jest zaczynać od pierwiastków bliższych złotu w układzie okresowym. Na przykład bombardowanie platyny, pierwiastka z siedemdziesięcioma ośmioma protonami, wysokoenergetycznym protonem może, teoretycznie, dodać jeden do jej jądra, co skutkuje powstaniem atomu złota, pierwiastka z siedemdziesięcioma dziewięcioma protonami. Podobnie, specyficzne izotopy rtęci, pierwiastka z osiemdziesięcioma protonami, bombardowane neutronami, mogą ulec serii reakcji jądrowych, które ostatecznie prowadzą do emisji protonu, ponownie dając złoto, pierwiastek z siedemdziesięcioma dziewięcioma protonami. Rzeczywiście, naukowcy dokonali transmutacji rtęci w złoto, choć w niezwykle małych ilościach i z dużym wysiłkiem. To jest jądrowy sekret, o którym alchemiki mogli tylko marzyć. Pionierscy naukowcy, tacy jak Ernest Rutherford, który jako pierwszy dokonał sztucznej transmutacji w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a później naukowcy tacy jak Glenn Seaborg, który zsyntezował liczne nowe pierwiastki, naprawdę ucieleśniali ducha współczesnej alchemii, dzierżąc moc zmieniania materii na jej fundamentalnym poziomie. Ale dążenie nie zatrzymało się na zamianie istniejących pierwiastków. Fizyka jądrowa pozwoliła nam zrobić coś jeszcze bardziej niezwykłego – stworzyć zupełnie nowe pierwiastki, które nie istnieją naturalnie na Ziemi. Poza uranem, ostatnim naturalnie występującym pierwiastkiem w znaczących ilościach, leży rozległy obszar pierwiastków transuranowych, od Neptunu do Oganesonu, wszystkie zsyntezowane w laboratoriach. Te pierwiastki, często bardzo niestabilne i istniejące zaledwie przez ułamki sekundy, stanowią głębokie rozszerzenie naszego rozumienia podstawowych budulców wszechświata.
A te ekstremalne osiągnięcia naukowe nie służą tylko rozszerzaniu układu okresowego. Te same zasady transmutacji jądrowej są kluczowe w dziedzinach takich jak medycyna, gdzie tworzymy specyficzne radioaktywne izotopy do ważnych obrazowań diagnostycznych i ukierunkowanego leczenia raka oraz w produkcji energii, zasilając nasz świat poprzez kontrolowane reakcje jądrowe. Więc, skoro możemy to zrobić, dlaczego QuestHut nie monopolizuje rynku złota? Cóż, to tutaj sen z impetem wraca na ziemię. Po pierwsze i najważniejsze, jest to astronomicznie energochłonne. Obsługa tych kolosalnych akceleratorów cząstek wymaga oszałamiających ilości energii elektrycznej. Pomyślcie o zasilaniu małego miasta przez dni, tylko po to, by stworzyć kilka atomów złota. Same koszty energii sprawiłyby, że powstałe złoto byłoby warte znacznie, znacznie mniej niż to, od czego zaczęliście. Po drugie, wydajność jest niewiarygodnie minimalna. Mówimy o produkcji atomów, może pikogramów lub nanogramów w najlepszym przypadku. Aby uzyskać wystarczającą ilość złota na nawet mały pierścionek za pomocą tych metod, prawdopodobnie zajęłoby to wieki i kosztowałoby biliony dolarów. Zdecydowanie nie jest to opłacalny plan biznesowy. I po trzecie, często atomy złota wytwarzane w tych reakcjach jądrowych są niestabilne i radioaktywne. Więc gratulacje, stworzyliście złoto, które może też wywołać chorobę popromienną. Niekoniecznie idealne na biżuterię. Więc, choć jest to naukowo możliwe, nie rezygnujcie jeszcze z pracy. Jeśli komukolwiek uda się wyprodukować komercyjnie opłacalne złoto z innych materiałów, zespół QuestHut wyśle wam tony surowego ołowiu, rtęci lub platyny, wraz z rachunkiem za akcelerator cząstek. Ostatecznie starożytni alchemiki nigdy nie osiągnęli swojego nieuchwytnego złotego snu. Jednak ich niestrudzone eksperymenty, skrupulatne obserwacje i fundamentalne dociekania na temat natury materii położyły kluczowe podwaliny pod naukę chemii. Zadawali właściwe pytania, nawet jeśli ich zrozumienie odpowiedzi było niekompletne. Prawdziwa magia nie tkwi w wartości monetarnej złota, ale w głębokim zrozumieniu wszechświata, które odblokowała fizyka jądrowa. Zdolność do manipulowania materią na jej najbardziej fundamentalnym poziomie, tworzenia nowych pierwiastków i wykorzystywania mocy atomu, to jest prawdziwa transformacyjna moc, którą odkryliśmy. To trwająca ludzka pogoń za wiedzą, zamieniająca pozornie niemożliwe marzenia w namacalne naukowe realia. Jakie inne starożytne mity, waszym zdaniem, mogą zawierać ukrytą prawdę naukową? Dajcie nam znać w komentarzach poniżej. Jeśli podobała wam się ta eksploracja współczesnej alchemii, koniecznie naciśnijcie przycisk lubię to, udostępnijcie ten film każdemu, kto kocha dobrą zagadkę naukową i zasubskrybujcie QuestHut, by otrzymywać więcej fascynujących spostrzeżeń na temat S C I Sens wokół nas.